Dobry wieczór, moi drodzy, z tej strony Maria i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Moi kochani, przychodzę do Was z reakcją na piosenkę ze Szwecji, ze Szwecji, mojej ukochanej Szwecji. Jeżeli ktoś mnie ogląda, to już wie, że jestem takim typowym, klasycznym przykładem eurofana, który lubi Melfest, takie wiecie, popy szwedzkie i tak dalej. No i w tym roku mamy zupełnie coś innego, co jest absolutnie wyjątkowe, jeśli chodzi o Szwecję. No, dawno nie było takiej piosenki, która raz, żeby była po szwedzku, dwa, żeby nie była popem albo czymś popo, roko podobnym. Ym... Jestem bardzo ciekawa, jak zareagujecie na moją reakcję, bo będzie ona e, szczera. Będzie ona szczera. Yy, od razu mówię, że nie będzie tutaj, yy, że tak powiem, piania z zachwytu. Będzie to szczera reakcja omawiająca wszystkie pozytywy i negatywy tego utworu, <laughs> więc jeżeli chcecie mnie zhejtować już na początku, no trudno, że tak powiem, no jakby przeżyję jakoś. Yy, więc zespół Kaj wygrał, pobił, ubił <laughs> Månsa Zelmerlöwa. E, powiem wam, że jak ja bym miała wybierać, to nie wysłałabym ani Kaj, ani Månsa. Pomimo sympatii i do Kaj, i do Månsa, wysłałabym Greczulę, Greczulę, jak oni tam to po szwedzku mówili. Myślę, że to by była najlepsza opcja dla Szwecji, jeśli chodzi o ten cały rok, tak biorąc pod uwagę to, co już mamy w stawce. No ale Greczula zajął ostatecznie trzecie miejsce, więc jestem bardzo zadowolona, że mój faworyt zaszedł tak daleko. Myślę, że i jurorzy, i telewidzowie go e, docenili, no i ym, jakbym miała dodać go na e, listę moich wymarzonych reprezentantów ze Szwecji, no to byłby stanowczo na pierwszym miejscu. Mam nadzieję, że jeszcze wróci i nam coś pokaże. No a wyniki Melfestu w sumie nie były zaskakujące, tak jakby patrzeć na ostatni tydzień. Gdyby wrócić do samego początku em, tego, jak została ogłoszona stawka, no to Kaj byli na ostatnim miejscu. Więc można powiedzieć, że tutaj historia od zera do bohatera, co jest jeszcze bardziej w sumie ikonik tak naprawdę, bo tego im odmówić nie można, czy ktoś lubi, czy nie. No i jakby bitwa z przeszłym, zeszłym, <laughs> poprzednim, <laughs> dziesięć lat temu zwycięzcą Eurowizji. No było to naprawdę bardzo emocjonujące, jeśli chodzi o oglądanie. No i czy Szwecja dobrze wybrała? Zaraz o tym sobie porozmawiamy, a ja tymczasem oczywiście zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania, ale sysnęłam, Jezus. <laughs> No i co, oczywiście zachęcam do dyskusji w komentarzach i proszę się nie wyzywać i mnie nie wyzywać, bo nie będziemy się lubić, jak będziecie tak robić. No dobrze, Kaj, Bara Bada Bastu, Sauna Song, lecimy, słuchamy i tuptamy nóżką zapewne.
No ja!
Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa boti för kropp och själ. Fyra väggar i träpanel. Vedin vår värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa.
Panowie są w lesie.
Yksi, kaksi, kolme, sauna.
Vi ska bada bastu, bastu, hongon upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder hundra grader, nåja. Bara, bara bastu, bastu, heita på så sveittin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska bada bastu, bastu, hongon upp och
Ich za dużo na tej scenie jest w ogóle. Trzech panów i czterech tancerzy, czyli o jednego za dużo. Ktoś będzie musiał opuścić skład <laughs> do Eurowizji. Super podoba mi się ten moment teraz, jak przekładają <laughs> to drewno na saunę. To jest fajne.
Ja, just ja. Häll på vatten och mer ångo nu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? nittio grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lackar, ja, ja.
<laughs>
Yksi, kaksi, kolme, sauna.
Bastu, bastu. Ten moment mi się bardzo podoba. Chyba najbardziej z całego utworu. To takie nabudowywanie. Pam, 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 pam. Tara, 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 tara. I key change! <laughs> Jest crazy, jest party, moi drodzy. <laughs> Sauna! O Jezus. Nie no, owacje piękne, owacje piękne. Yy, they did it, guys. They did it. No dobrze, jak widzicie, ja się bujam, absolutnie się bujam do tego utworu. To nie jest tak, że go nie lubię, bo był na moim czwartym miejscu, tak, więc jakby dosyć wysoko, jak na dwanaście utworów.
E, staging też jest fajny, wiecie, nie jest on jakiś nie wiadomo jaki odkrywczy, e, ale jest ciekawy, no znaczy, przepraszam, moment, że drewno zamienia się w saunę, no iconic, po prostu iconic. E, panowie też są bardzo mili, jeśli chodzi o odbiór, no jeden pan będzie musiał sobie pójść z tancerzy, bo jest ich po prostu za dużo, jestem ciekawa, jak to rozwiążą, bo w tym momencie trochę te elementy, takie te, takie pum, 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 im się no nie udadzą. Także jestem ciekawa, czy, czy ten staging zostanie przeniesiony. Zazwyczaj Melfest tak ma, że jednak przenosi stagingi od razu na Eurowizję i mało tam zmienia. No ale tutaj jakieś małe zmiany będą potrzebne. Porozmawiajmy sobie o pozytywnych rzeczach. Yy, Przede wszystkim super, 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 że piosenka jest po szwedzku. Naprawdę ja zawsze propsuję języki narodowe, mimo że na przykład nie lubię, jak artyści śpiewają po polsku, aczkolwiek na przykład w Gai mi to nie przeszkadza, więc jestem trochę hipokrytką, jeśli chodzi o tą kwestię, bo czasem lubię, czasem nie i się sama nie umiem zdecydować. Ale tutaj fajnie, że po szwedzku, chociaż yy, jakbym miała z poprzednich lat coś wybierać po szwedzku, to bym totalnie wysłała Medinę, bo absolutnie ich uwielbiam i słucham do tej pory. Zresztą pojawili się na finale Melfestu, więc super. No tak jak już mówiłam, od zera do bohatera, ostatni w odsach do zwycięzcy, no absolutnie to jest fantastyczne. To kochamy w Eurowizji. Trzy, to jest absolutny revenge, zemsta za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. <laughs> I to jakby nie patrzeć, raz, że, że panowie, panowie są Finami, ale są, żebym nie pomyliła, wychowali się w miejscowości, która podejrzewam ma szwedzką mniejszość narodową, czy jakoś tak, więc są tak w sumie szwedzko-fińscy. <laughs> No ale jakby Finlandia ich sobie przywłaszczyła, że to jest, że to są Finowie, więc niech będzie. No sauna też nam się kojarzy z Finlandią, fińska sauna, absolutnie uwielbiam. Więc tak. No i mamy również polski akcent w utworze, ponieważ pan Robert Skowroński, który urodził się w Warszawie, ale wychował w Szwecji. Także gratulacje panie Robercie, że reprezentuje pan Szwecję. Wielu Polaków próbowało, ale mało się udało. Mało, mało, mało się... Niewielu się udało. O, <laughs> tak to powiedzmy po polskiemu poprawnie. Jak tu widzę, jeśli chodzi o songwriterów, to pan Anders Wrethov, yy, który stoi za na przykład We Will Rave, Austria dwa tysiące dwudziesty czwarty, Azerbejdżan dwa tysiące dwudziesty drugi, Fade to Black, Sweden dwa tysiące dwudziesty pierwszy Voices, Sweden dwa tysiące dziewiętnasty Too Late for Love, czyli John Lundvik, yy, który również stał za Fuego, co jest ciekawe, i za Always z Azerbejdżanu dwa tysiące dziewiąty, więc w sumie wszystkie piosenki takie dosyć znane i lubiane przez fanów Eurowizji, więc tutaj pan Anders wiedział, z czym to się je. Generalnie piosenka jest nośna, fajna, jest fun, jest zabawa, jest lekko, jest y, powtarzalnie w taki dobry sposób, że cała arena to zaśpiewa.
Jest prosto, jest logicznie, nie ma tutaj drugiego dna, nie ma tutaj, wiecie, głębokiego tekstu, no bo jak sobie pomyślimy, zaraz przeczytamy w zasadzie polski tekst. Zegar bije, teraz jest twój czas, wszystkie, wszystkie zmartwienia natychmiast znikają, najlepsza łódź dla ciała i duszy, cztery ściany w panelach drewnianych, jaksi, kaksi, kolme, cokolwiek to znaczy sauna, będziemy korzystać z sauny, o, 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 idź do sauny. No i jakby tutaj no nie ma nic y, takiego dramatycznego napięcia drugiego dna, to jest po prostu piosenka o saunie. No i co tu więcej mówić? No i jakby przechodząc z tej prostoty tego utworu, przejdźmy do negatywnych rzeczy, które mi się nie podobają i jestem stuprocentowo pewna, że gdyby ten utwór był w zeszłym roku na Eurowizji, patrząc na stawkę zeszłoroczną, nie miałabym absolutnie z tym problemu. I przykro mi, że to się odbija na panach Kaj, ale jestem po prostu zmęczona tegoroczną Eurowizją i dawką joke'u, fanu, yy, takich lekkich, przyjemnych, mało ambitnych utworów. Jestem po prostu tym zmęczona. Nie wiem, może to jest, znaczy prawdopodobnie to jest po prostu moja kwestia, mojego gustu i mojego podejścia do Eurowizji. Um, może z niej wyrastam, po prostu, może to, co mnie zachwyciło w Eurowizji, już teraz tego nie ma, dlatego jestem tak marudna ostatnio, jeśli chodzi o reakcję i w sumie nic mi się tak do końca stuprocentowo nie podoba. Może po prostu to nie jest mój styl, nie moja muza, mimo że, wiecie, no taki utwór, no to ja się na takich utworach wychowałam, no na Śląsku, śląskie szlagry, no to to jest <laughs> podobny klimat, z całym szacunkiem. Więc ym, ten taki fan tutaj i ta prostota, no... No ileż można. No ileż można. I to nie jest wina ich, że ja to teraz mówię, nie jest to wina nikogo, jest to wina po prostu umieszczenia księżyca w kosmosie, że sprowadził takie piosenki, a nie inne wszystkie razem w jednym roku. Um, I druga rzecz, taka negatywna, która troszeczkę mnie mierzi i tak w sumie wkurza, bym powiedziała, to jakby cały czas porównywanie, co jest w sumie pozytywne i negatywne, że o, Szwecja wysłała coś zupełnie innego. Super, naprawdę super, bardzo się cieszę. Jako mimo wielka, wiecie, fanka popu szwedzkiego i tego, jak Szwecja sobie radzi na Eurowizji, bo Szwecja zawsze jest wysoko u mnie, to też się cieszę, że poszli po coś innego niż na przykład Revolution, które uważam, że jest bardzo dobre i Måns to świetnie zaprezentował, no ale jeżeli patrzymy w takich kategoriach jakby czegoś innego, no to absolutnie to jest tutaj trafione.
Tylko że teraz fani Eurowizji, bo i nawet wy tutaj oglądający, bo widziałam wasze komentarze i absolutnie nie ma nic w tym złego, nie mówię, że, że, że to jest straszne, ale wszyscy to traktują, jakby to było nie wiadomo jak odkrywcze, nowoczesne, po prostu innowacyjne. Słuchajcie, taka muza, no naprawdę, ona istnieje już jakieś kilkadziesiąt lat. I może dla Szwecji to jest coś innowacyjnego, ale dla Eurowizji nie. I jakby to jest mój największy problem, że teraz cały fandom będzie hypował ogromnie ten utwór, a może się okazać w maju, że Europa powie, a taki wiecie, solo solo w męskiej wersji, bo też takie komentarze widziałam. I tak nie wiem, czy aż tak na to zagłosuję. Jakby absolutnie rozumiem zachwyt fandomu, że to jest inne, bo Szwecja jest inna i w tym momencie ci, co nie lubią popu szwedzkiego, będą głosować, będą zachwyceni tym utworem. Dla mnie jako fanki popu szwedzkiego, no to mi się to średnio podoba, że Szwecja wysłała coś takiego i też absolutnie mam do tego prawo, no ale już nie róbmy z tego, Boże, nie wiadomo czego. <laughs> Moi drodzy, to jest naprawdę bardzo prosty muzycznie utwór. Nie jest on jakiś, wiecie, to nie jest quality. Z całym szacunkiem, naprawdę z całym szacunkiem. Quality to jest Austria na przykład. Czy, nie wiem, Ukraina, która muzycznie zaraz jeszcze dołoży orkiestrę. Jakby dla mnie to jest quality, muzyka, pełna muzyka, czy na przykład zeszłoroczne Nemo. E, Wiecie, ale na przykład solo utwór, no też był fajny, porywający i tak dalej, ale również był bardzo słaby muzycznie. No i tutaj mam ten sam problem, że z jednej strony to lubię, bo też mi nóżka tupie, też sobie śpiewam, a z drugiej strony jakby taka e, prostota tego utworu, no trochę mnie denerwuje po prostu. Że to jest takie dosłowne, że wychodzą, wychodzi trzech panów ubranych jak myśliwych, yy, śpiewają w rytmie śląskich szlagierów o saunie, tara tara ta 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 ta, tara tara ta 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 ta. To prawie solo wyszło. To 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 to. <laughs> No jakby teraz to w ogóle już to brzmi strasznie, jak ja to tak zatetetowałam. I wychodzi tych panów trzech, śpiewają o saunie i są w saunie. <laughs> Jakby, jakby okej, nie wszystko, wiecie, musi być ambitne, po prostu nie wiadomo jak liryczne, poe-, takie, taką, nie musi być to wszystko poezją. To jest dobitne takie do, do dna, do, do cna, do w ogóle, do celu i nie ma tam nic poza tym. I może, nie wiem, może dla was na przykład szwedzki pop nie ma takiego drugiego dna, dna. No dla mnie w większości też nie, ale kiedy słucham, nie wiem, Boże, nie wiem czego naprawdę, żeby tutaj już Loreen nie, nie, nie wciągać w to, ale nie wiem, na przykład Aviciiego, albo nie wiem, no Klary Hammarström niech chociaż będzie, albo Johna Lundvika z dwa tysiące dziewiętnastego. Ja czuję jakąś taką energię, motywację i to mi daje ten, ten pop, taki właśnie antemowy trochę, taki World Cup. Bardzo lubię takie utwory. Natomiast tutaj po prostu mi nóżka tupie i najchętniej bym tak wzięła sobie piwko, wypiła i zapomniała o tym utworze. I kurczę, z jednej strony to jest dobre, a z drugiej nie. Więc na razie, jak widzicie, moje uczucia są dosyć mieszane. Eee, też w ogóle wszyscy, cała jakby okoliczność z Månsem, że tak wszyscy na niego najeżdżali, no też mi to nie, nie, nie podoba zbytnio, no ale to już nic na to nie poradzę, jakby każdy lubi to, co lubi, no chłop po prostu został zjechany, bo chciał wrócić na Eurowizję, którą kocha. No ja też co roku wracam na Eurowizję i nikt mnie za to nie jedzie. Um, nie uważam też, żeby Måns był najlepszym wyborem w tym roku, tak jak mówiłam, Greczula, albo Scarlett, albo nawet Klara, która próbowała już tyle razy, byłaby lepszym wyborem. No a tutaj dostaliśmy piosenkę innowacyjną dla Szwecji, ale w ogóle nie innowacyjną i nieodkrywczą dla Eurowizji i reszty Europy. I tak jak mówię, myślę, że to się widzom spodoba. Nie wiem jak jurorom, bo jurorzy na Melodifestivalen to jedno, a jurorzy na Eurowizji to zupełnie coś innego, bo jurorzy w preselekcjach wybierają utwór, który ma największy potencjał na Eurowizję, a na Eurowizji no raz, że mamy tych piosenek dużo, dużo więcej, a dwa, że mam wrażenie, że tam jurorzy no trochę się innym, innymi kryteriami kierują, więc ciężko mi to przewidzieć, jak to pójdzie. Gdyby Szwecja wygrała z takim utworem, no dla mnie git, niech Szwecja wygrywa, uwielbiam Szwecję w każdej postaci, niech będzie, no ale tutaj, jeśli chodzi o mój personalny taste, no jest to jedna z najgorszych propozycji moi, w moim subiektywnym odczuciu, powtórzę to jeszcze raz, w moim subiektywnym odczuciu, w mojej topce. Mm, oczywiście jak poleci sobie to na playliście, nie będę przełączać, e, będę sobie tupała, ale żebym tak wstała rano i włączyła, to nie bardzo. <laughs> Ale absolutnie rozumiem, co ludzie widzą w tym utworze e, i dlaczego e, na przykład by zagłosowali i dlaczego głosowali, bo tych pozytywów było dużo, dużo więcej niż tych negatywów, jak ktoś tak w sumie bardziej to rozkmini. I absolutnie się cieszę, że Szwecja po szwedzku e, i że coś innego, no tylko szkoda, że w taką stronę coś innego, a nie w inną. No ale to już jakby, tak jak mówię, mój personalny taste. Albo zaraz ktoś powie, no taste. No trudno, no. Ja tak sobie myślę, że y, taka moja niechęć do tych wszystkich fun entry, joke entry wynika chyba z tego, że Eurowizja mnie zachwyciła, jakby przyciągnęła pewnymi aspektami, których jest już coraz mniej. I y, mam wrażenie, że to jest taki jakiś mój osobisty, personalny bunt y, wobec tego, co się teraz wydarza. No ale że tych joke entry jest masa, no to no to już w ogóle. <laughs> To już w ogóle zdecydowanie muzycznie nie jest to mój rocznik. E, chyba jeden z najgorszych, odkąd oglądam Eurowizję, czyli tak od dwa tysiące czternastego, czyli od dobrych jedenastu lat. No ale mimo wszystko e, uważam, że i tak będzie ciekawie. A, jeszcze jeden pozytyw, jeśli chodzi o Kaj jadący na Eurowizję, to to, że będzie dużo ciekawiej, jeśli chodzi o zwycięzcę Eurowizji, bo gdyby Måns pojechał, to myślę, że byłby obstawiany stanowczo jako jeden z wielu faworytów. Czy słusznie, czy niesłusznie, to już tam każdy niech sobie sam odpowie, ale tak by na pewno było, więc w tym momencie, kiedy jego nie ma, no to myślę, że inne kraje e, będą bardziej zmotywowane, żeby wygrać, żeby pokazać się jak najlepiej i fani również będą mieli więcej fanu i ja sama, więc gdybym tak miała na tę chwilę postawić, kto wygra, to pff, powiem wam, że absolutnie nie wiem. Naprawdę nie wiem, ciężko mi nawet sobie pomyśleć, kto mógłby być zwycięzcą. No dobrze, moi drodzy, to była moja opinia. Strasznie długa w ogóle, ale no Melfest to mój ulubiony temat, <laughs> jeden z moich ulubionych na pewno. E, poza tym też taki temat dosyć kontrowersyjny może. <laughs> Nie, no nie aż tak kontrowersyjny, już tak nie przesadzajmy. Mm, ale chciałam wam powiedzieć, jakie mam odczucia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej więc czekam na wasze komentarze. E, Proszę, żeby były miłe, nawet jeżeli krytykujecie moją opinię. Nie mam absolutnie z tym problemu, bardzo lubię krytykę, lubię ją czytać, ale taką fajną krytykę, a nie, ale ty jesteś głupia. Albo tak jak pani jedna napisała w komentarzu, nie się. <laughs> Więc takich komentarzy nie chcemy, takie komentarze będą blokowane, ukrywane, bo that's not the energy I want here. Więc jeżeli chcemy dyskutować, to proszę, jak najbardziej dyskutujmy, ale z klasą i miło, żeby było. Co nie? No dobrze, moi drodzy, ja teraz idę, najchętniej bym poszła do sauny, <laughs> powiem wam, ale w Holandii nie mam za bardzo tu blisko, więc it's not gonna happen. I co? Zapraszam was do komentowania, jak już powiedziałam trzeci raz i do zobaczenia w kolejnych reakcjach. Bye!